Więc w sierpniu dziewięćdziesiątego drugiego roku Komisja Praw Człowieka powołała Tadeusza Mazowieckiego na specjalnego sprawozdawcę do spraw <clears throat> byłej Jugosławii. Wówczas zwrócił się do mnie profesor Krzysztof Skubiszewski, ówczesny minister spraw zagranicznych R P, czy nie pomógłbym prowadzić tego mandatu Tadeuszowi Mazowieckiemu, ponieważ zajmowałem się problematyką praw człowieka i byłem również wcześniej na misji O B W E w Jugosławii. Kiedy Krzysztof Skubiszewski zakomunikował Tadeuszowi Mazowieckiemu, że przydziela mu do pomocy profesora z Poznania, pan premier głęboko westchnął i sobie pomyślał, no tak, będę miał jakiegoś staruszka profesora, któremu będę musiał nosić teczkę. No ale na szczęście <clears throat> okazało się, że to jednak ja nosiłem teczkę za panem premierem i spotkaliśmy się w Genewie na pierwszym spotkaniu poświęconym planowaniu tej, tej misji. Właśnie to jest bardzo interesujący problem, że w koncepcji tych, którzy powołali Tadeusza Mazowieckiego, chodziło im przede wszystkim o to, żeby to była znana na, w Europie i na świecie osoba otaczana powszechnym szacunkiem. Takim był właśnie pierwszy premier demokratyczny Polski, Tadeusz Mazowiecki, żeby ta osoba poprzez nagłośnienie zbrodni i dramatów, które dokonywały się w byłej Jugosławii, zmobilizowała opinię publiczną do poparcia energiczniejszych działań. Taka była, taki był główny cel. I premier Mazowiecki bardzo dobrze ten cel zrozumiał i starał się go zrealizować. Ja natomiast muszę przyznać szczerze, że miałem z tym trochę problemu, bo jako prawnik zajmując się prawami człowieka raczej myślałem, że będziemy zbierali dowody różnych zbrodni, naruszeń praw człowieka. Uważałem, że powinniśmy działać poufnie. A premier zrozumiał, że możemy działać skutecznie tylko wtedy, kiedy będziemy mieli poparcie mediów. I bardzo zabiegał o to, aby media były włączone do każdego etapu naszych misji, naszych spotkań i muszę powiedzieć, i miał zdecydowanie rację i udało się to, to udało się, ta misja rzeczywiście uzyskała bardzo szeroki wydźwięk w opinii publicznej.